W dzisiejszym odcinku będę oszukiwał moje młodsze rodzeństwo w budowaniu za pomocą komendy paste, czyli po prostu wklej. Będziemy mieli różne budynki, które będziemy wklejać, które wcześniej przygotowałem. No i będzie na pewno mega pompa. Oglądajcie do samego końca. Jesteśmy na takiej planszy i tutaj będziemy to wszystko robić. Oglądajcie, naprawdę warto. A więc jestem już z moim młodszym rodzeństwem, no i słuchajcie, lećcie, albo nie, no lećcie na swoją połowę. Niech wasza połowa jest tam, wy będziecie budować we dwóch, a ja buduję tutaj.
Dobra.
No i słuchajcie, rozpoczynamy budowanko. Kto zbuduje lepiej, to jest oczywiście lepsi. Oni mają ułatwienia, bo są we dwóch, ja jestem sam, więc prawdopodobnie będę miał o, o wiele, wiele ciężej. Zaczynamy zabawę, a więc dobra, pierwszym budynkiem, jakie trzeba zbudować, ha, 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 niech to będzie auto.
No, słuchamy cię.
Zbudujmy jakieś auto, jakieś takie...
Jezu, jakie ciężkie!
Ale macie, macie sporo czasu, więc spokojnie, więc zbudujcie jakieś fajne auto. Ja tutaj też coś pomyślę, żeby było to dość ciekawe. No i na spokojnie, mamy chwilkę czasu, prawda, nie musicie się śpieszyć.
Dobra, dawaj to.
Chwilkę mamy, więc, więc wiecie, o co chodzi.
Coś takie D.
Jakieś takie luźne autko,
Co ty robisz?
Opony! A ty robisz te auto.
takie wiecie. A tam, co tam robicie? O, proszę, jakie tutaj ładne, no, no, no. No mi tak idzie...
A co ty tu patrzysz?
Nie no, ja tak patrzę, bo mi tam już idzie powolutku, nie? Powolutku do przodu szukam inspiracji, nie? Inspiracji. Nie no, żartuję, ja już...
Jak?
Nie, nie.
Się pośpiesz może, bo tu chyba nie mamy zbytnio dużo czasu.
Dobra, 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 no ja już tutaj, ja już tutaj, ja już tutaj kończę praktycznie, no ja już kończę tę furkę, ale spokojnie.
Jak kończysz?
No normalnie, bo ona nie jest jakaś mega zaawansowana.
No chyba, chyba, chyba ci zbytnio dobrze nie pójdzie, skoro ty już kończysz.
No tak, no, no tak, no bo chodzi o to, że moja fura, ona nie jest zaawansowana, ale wystarczy, że spełnia zadanie. I to jest jej największy atut, rozumiecie to?
No dobra, dobra.
Ona...
Co, będzie wagonik? Przecież to Weronika to wygląda jak jakiś koń.
Nie, jaki wagonik, koleś, w ogóle o czym ty mówisz? Nie, jaki wagonik?
Ale my mówimy o naszej furze.
A, że wasza, no powiem szczerze, że wasza...
Co ty w ogóle za kolor wybrałeś?
No, ja mam <laughs> powiedzieć, że... No, żółty, tak? Tak, przewiduję, że żółty macie kolor, tak?
Ale co, co ty tutaj tak patrzysz? Co to w ogóle takiego jakieś tam kwadratowe?
No, zerk, no zerkam sobie, co tutaj budujecie, no może to myślę, czy wam nie pomóc na przykład.
A ty już niby skończyłeś, tak?
Tak, tak, ja już skończyłem, myślę, że wam tutaj nie, nie, nie wspomóc was na przykład jakimś lekkim zbudowankiem, bo...
Taki jesteś szybki. Taką ciężarówkę zrobimy.
Weronika, te opony są nierówno, coś ty zrobiła.
No, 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 ta lewa opona nierówno, ja nie mogę, jakie nuby.
Dobra, ma po prostu fulaka, tak?
O, ja nie mogę. Ej, dobra, ja wam powiem, widzowie, no nasza fura jest już w stu procentach skończona, widzowie, ja tutaj nie mam co dokładać, ja, ja naprawdę, ja nie mam już co dokładać do tej fury, no dobra, no mógłbym niby coś, no nie, no nie mam co dołożyć, ta fura jest O P.
Musisz, musisz poczekać trochę na nas.
Ale dobra, możecie już zaprzestać, furka bardzo ładna, zobaczcie sobie, co ja tam wykminiłem, mi się
No.
To idziemy teraz do ciebie.
mega, mi się mega moja fura podoba.
No, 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 fajnie, fajnie.
No co?
Ej, ty serio to zbudowałeś?
Znowu będziesz oszukiwał, tak?
Ale jak oszukiwał, chłopie, to jest konkret fura zbudowana. No ja nie mogę, o co wam chodzi?
Na pewno nie przez ciebie.
Ej, ale skąd ty wziąłeś, skąd ty wziąłeś takie flagi?
No jak nie? Te flagi się...
Zrobiłbyś to w dziesięć sekund? W takie flagi?
Te, te flagi się bierze z krosna, wpisujesz lub i masz coś takiego, z tego, z tego tutaj, o.
A faktycznie.
Z tego.
Zbugowałbyś tak łóżko, żeby go nie było widać tylko po jednej połowie?
Ale chłopie, to jest idea, to jest przesunięte pistonem, ty.
Ale o co, czy on o co chodzi?
Normalnie da się to zrobić, przecież na luzie.
Ej, nie no, nie no, spoko, no tak myślałem.
Ja sobie, ja sobie na, ja so, ale oceń całą artystyczną furę, jak wygląda, no jest chyba konkret, co?
No pas daleka.
No jest.
Ale, ale jest mocna, czy nie jest mocna?
A po co tu łóżko?
A łóżko?
A mogę tak
Ale
No to...
powiedzieć, no.
czemu to łóżko jest w ogóle w połowie?
No bo ono jest pistonem przesunięte specjalnie. Dobra, dawajcie, konkurencja druga. No dobra, no wy wygraliście, bo moja mi się, mi się kolor nie podoba moje, jak mam być szczery. Wasz, wasza miała ładniejszy kolor. Dobra, uwaga, uwaga, okej, a więc konkurencja... Hmm, co by tutaj wymyślić? Czekajcie, bo ja myślę, że my możemy ogólnie wymyślić też coś takiego, co będzie troszeczkę łatwiejsze dla was. I może niech to jest... Dobra, zróbmy domek! Zróbmy domek, macie we dwóch...
Wiedziałem.
O, domek, ja jestem świetna już w budowaniu domu, Szymon też.
Bo, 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 bo zbudowanie domku jest mega proste i wydaje mi się, że akurat z tym nie będziecie mieli żadnych problemów. W sensie wiecie, o co chodzi, nie? Że to akurat tutaj się dogadamy. Tylko budujcie trochę bliżej tego auta, bo, bo wam mie miejsca tam braknie. Patrzcie, nie mamy zbyt...
Ale co ty patrzysz?
Nie mamy zbyt dużej planszy. No patrzcie, no kontroluję was, żeby wiecie, żeby było tutaj wszystko ładnie, nie? Wiecie, ja tutaj dbam o dobro odcinka. Dobra, ja tutaj sobie już bud- zaczynam budować mój domek.
Nie, Wer, y, ja cię... Czekaj, czekaj.
Tu?
Rób takie różne, nie? Żebyśmy mieli jakąś przewagę, nie?
Nie, dawaj tak, dobra, ale ja tutaj zrobię jakby tak.
Dobra. <clears throat> No, no, jak wam idzie budowa?
Dobrze, dobrze i nam idzie.
Ja tutaj też sobie dopracowywuję jakieś takie drobne elementy. Tak powolutku.
Dobra, mi się wydaje, że to będzie fajny to będzie domek, no.
Powolutku do przodu. <laughs> Powolutku do przodu idzie z domkiem. <laughs> A, kurde, tylko mi się w tym...
A tobie jak idzie?
No mi się, no jakoś tak właśnie nie za dobrze, właśnie sypialnię robię, nie?
Co?
Sypialnię robię, no właśnie nie mam na nią zbytnio pomysłu, kurde, chyba dwa łóżka po prostu strzelę.
Ale jak, jak to tak szybko? Ej, my jesteśmy jakimiś nubami.
Nie, to to... Ale nie, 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 bo ja, bo ja, wiesz co, bo mój domek nie jest jakiś wielki. On jest taki dość mały, więc dlatego to się tak może wydawać, wiesz?
Ale nasz nie jest mały i ja, my dopiero ściany robimy. Znaczy ja robię ściany, a Szymon robi jakieś inne rzeczy.
Ale nie, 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 naprawdę, naprawdę, ja tutaj nie robię, to teraz piecyk stawiam, bo to wiesz, ja tak zacząłem sobie po prostu od góry, to, to nic, naprawdę jest nic.
A.
No to, to normalnie było, teraz jakoś tutaj jakieś pochodnie sobie poustawiam, żeby jakoś to wyglądało, o. To jest o, takie o, widzowie. No i właśnie, piszcie w komentarzu, czy chcecie kidowice, bo my sobie tam ostatnio hulamy. No i dajcie znaka, czy, czy chcecie częściej kidowice, bo teraz się pojawiają tak raz w tygodniu. Możemy to zwiększyć do na przykład dwóch, trzech razy w tygodniu, tylko dajcie znaka. A dobra, ja, ja, no ja takie jeszcze tutaj kilka szczegółów dopracuję, no jeszcze tutaj trochę mi zostało.
My jeszcze chwila, my jeszcze chwila.
Dobra, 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 spokojnie, no, nie śpieszcie się. Może, może wam pomogę, co?
Aha, no dobra, no trudno ty.
Może pomogę wam lekko.
Zniszczyłeś, nie!
Pomogę wam lekko, tak trochę, tak.
No zniszczyłeś mój cały plan, ja nie chcę z nim.
Delikatnie wam. Ale czemu zniszczył? Co się dzieje, Weronika? Co się stało?
No to nie miało tak być.
No jak to nie miało? <laughs> No patrz, pomogę ci, pa. Jak elegancko. No pięknie jest, no co ty chcesz? Nie, domek potencjał dziesięć na dziesięć wam powiem. Bardzo ładny, mi się podoba, nie? Ogólnie, ogólnie ładny, no prawie wygraliście wam powiem tak, prawie wygraliście. Bardzo ładne.
Jak to prawie? Wygraliśmy, co ty gadasz?
No nie wygra, właśnie, no, właśnie no nie wygraliście, no.
No właśnie.
Ładny domek, no taki trochę klocowaty.
A skąd wiesz? Skąd możesz wiedzieć?
Dobra, no to co oceniamy? No to ja, ja tą chatę...
Czekaj, tylko drzwi.
Jeszcze drzwi, okej. Ja oceniam, no dziewięć, dałbym to, nie, dobra, takie osiem, osiem bym dał, ładna chata, nie ma co. Zobaczcie sobie moją, chodźcie, ładne, ładne, osiem, osiem, osiem. Ja zbudowałem coś takiego, takie wiem, że małe, ale... No ale z czego się śmiejesz ty? Z czego się śmiejesz?
Nie no, wiesz co, może jeszcze był w stanie zbudować.
Co? Ale co? Ale co ci nie...
No, a w środku, a w
Ale...
Gdzie tu jest wejście?
środku nawet.
O.
Tutaj, tutaj, tu, do, do...
Ja, jak schody.
Leciutko tak środeczek na szybciocha zrobiłem, no bo nie, trochę mi się nudziło, no to, to podreperowałem. No właśnie w piwnicy trochę pusto.
U!
Nie, tu pusto, a tam jest drugie wyjście, od tyłu można wejść, o. A co ty mi tam niszczysz, te?
Ja, ej no.
Co ty niszczysz? Czemu ty to niszczysz?
No bo wygrał z nami, no to teraz my wygraliśmy, bo ty masz tutaj niedopracowanie, nie masz drzwi, nie masz tutaj szyby.
Ale hopie, no ale weź porównaj tą chatę a twoją! W ogóle co ty, kurde, ty?
Ale ona jest niedokończona, a ty nie masz okien nawet.
Fajna, fajny dom.
Nie, no jest mega mocny moim zdaniem, mi się mega podoba, ty. No nie wiem, o co wam chodzi, tam dzień.
No ale tutaj nie, nie masz ko tego, tego nie masz.
Fajny dom.
Ale czego nie mam? Hopie, weź przestań, zobacz na swoją chatę, moja jest trzy razy większa, dobra.
Ale tak w sumie trochę masz poniszczony ten dom.
No.
No, no dobra, Jezus, no przestańcie! Dobra, idźcie na swoje pozycje, budujemy kolejną rzecz, trzecia konkurencja, dobra.
A co budujemy?
Niech będzie, jeden do jednego jest, jeden do jednego, niech wam będzie, dobra. Hmm, teraz mo moglibyśmy zbudować na przykład, hmm, pomyślmy, pomyślmy. Ej, a co wy na to, żeby zbudować jakąś broń? Na przykład, nie wiem, jakiś miecz albo siekierę, coś takiego, coś w tym stylu.
Dobra.
E, ja myślę, że ja już mam jakiś taki delikatny pomysł, nie wiem, czy on będzie dobry, ale...
My też mamy już pomysł. Znaczy ja mam pomysł, Szymon nie wiem, co on tam robi.
Dobra, dobra.
Ja też nie mam pomysłu, ale
Dobra, ja se, ja sobie, ja w ogóle robię coś takiego, że to będzie ala taka rakieta, taka kurde, może nie rakieta, nie wiem jak to nazwać, takie działko, co kiedyś było na wojnie, takie coś, o, takie coś robię, no, coś takiego.
Mhm. Fajnie, fajnie.
Tylko nie wiem, czy zdążę to zrobić, kurde, to może być problem, bo, bo mam mało czasu, ale dobra, na luzie myślę, kurde. O, i z tyłu zrobię taką karocę, co ciągnęła Kopciuszka kiedyś, o, to będzie ładnie wyglądać, dobra, git.
Szymon, jak oceniasz?
To jest strasznie piękne, mówię ci.
Powolutku, powolutku do przodu, widzowie, o.
Ja już skończyłam.
Coś takiego, coś takiego przykminimy, co? Jak to skończyłaś? Ja jestem dopiero w połowie, co?
Co, szybciej od ciebie?
No ja, ja jestem dopiero w połowie. Jak to skończyłaś? <laughs> No Weronika, no szanujmy się, no co to jest? To jest skończone twoim zdaniem? Taki pistolet?
No, a ty już skończyłeś?
No tak powolutku skończyłem w sumie, można byłoby powiedzieć, no ale nie patrz tam jeszcze, no co ty robisz? No, to, to jest nielegalne. A co ty, Szymon, tu kminisz? To jest sikierka?
Ty łopata.
Ja, ej, ale koks ci to wyszło, ej, mega, ej, dobra łopata, widzowie, ej, napiszcie w komentarzu, dobra łopata, niezły pomysł z tym netherite'em, dobra, nice, ej, dobra, daję wam, kurde, ej, solidnie wam daję, siedem, siedem na dziesięć wam daję, serio, mocne. Zobaczcie moje, ja zbudowałem takie, no na szybko, no też nie jest jakieś genialne, ale zobacz, to jest taka karota, tu jest taka strzelba, normalnie, nie, taki miałem, taki pomysł miałem, no, że taka armata.
To armata?
Ale trochę, trochę żeś jak nawalił tych klocków. Nie rozumiem, nie rozumiem sensu tego. Moim zdaniem wygraliśmy.
No jak wygraliście, no ale nie, no ale chwila, ej!
No, takie
Nie, to w ogóle...
Moje wygląda genialnie, no co wy chcecie w ogóle od tego, ty? No, be, no bez przesady. Dobra, nie, mam konkurencję, która rozgrzeje, rozgrzeje wszelkie wątpliwości. Budujemy latarnię, budujemy latarnię.
Dobra, słucham.
Okej.
Dobra.
Le, jakaś lekka latarnia wleci.
Mhm, na pewno, dobra.
Ale o co ci chodzi, ten, ty mnie podejrzewasz o coś, czy co, że tak mówisz, ty? Nie, pod...
Nie, nie.
ale nie, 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 podejrzewasz mnie o coś, czy co, że tak mówisz, ty? O co ci chodzi?
No nie, nie podejrzewam cię o nic.
No, no, ja myślę, nie, bo tutaj tak, kurde... No nie, nie, jak mówisz, jakbym oszukiła, że coś tam, ty, ale czemu wy osobno budujecie, ty?
No bo, bo on mnie denerwuje.
To jest tylko ozdoba, spokojnie.
<laughs> To niezła ozdoba. Dobra, ja się zabieram na budowę moje, bo czas leci.
No to jest już ostatnia warstwa, ostatnia warstwa, już nic mi tam nie buduj.
<clears throat>
No spokojnie, no.
O kurde.
Potrzebuję czerwoną o wełnę.
Ej, coś to tak zagowało, nie? Wam też?
Ale co to w ogóle ma być? Co to z-, <laughs> co to w ogóle budujesz tutaj?
Dobra. Jakoś mi to wyszło. Ta, no, jeszcze kończę. Jeszcze mi trochę zostało szczegółów do dopracowania. A jak tam u was sąsiedzi? Kurde, za małe, za mały ten mur zbudowałem, bo was widzę.
Ej, dobra, dobra, no.
Odsuń się.
Kurde, za mały ten mur zbudowałem, bo was widzę, ale bez sensu, nie?
Ja ciebie <laughs> też widzę.
Ja nie mogę, no tutaj kończę powolutku budowlę, no.
Ale takie to wysokie.
Co, moje?
No twoje, a co moje?
Nie, no moje takie nie jest jakieś mega wysokie, szczerze. Ja jestem szczerze trochę zawiedziony. Dobra, no ja skończyłem, ja, a nie, dobra, o, w sumie wiem, co tutaj dorobię. O, zrobiłem to tak, widzowie, to będzie ładniejsze. Na pewno bardziej ich to zmiecie z planszy. Dobra, pokażcie to. O kurde.
Nie, nie możesz zobaczyć.
Czekaj, nie, nie patrz. A, dobra.
No ale już za późno. Ej, zobaczyłem już, sorry. Bo już czas się skończył, no miały być dwie minuty, a nie jakieś piętnastominutowe budowle, ej.
Dawid.
Mega ładne, mega ładne, dobra. Zobaczmy, zobaczcie moją, zobacz sobie moją. Szymon, jak oceniasz, spoko, czy nie?
Mm, taka, wiesz, klasyczna latarnia, no, moja była lepsza.
<laughs>
No taka, taka coś taka, że tak powiem,
Te no, ale wy umielibyście takie coś zbudować w takim krótkim czasie, ty?
szablonowa.
Przecież to jest...
A ty byś umiał?
No, no umiałbym, a co, a masz jakieś wątpliwości? Te, no przecież to zbudowałem przed chwilą, ty. Nie widzisz tego środka?
No.
Widzisz ten środek, hopie? To jest wszystko...
Nie, nie, zaczyna mi coś tutaj śmierdzić.
To jest...
Fajne masz rzeczy w skrzynkach. Zdążyłeś sobie je porespić?
<laughs> Ej, ale to porespić, no. No po prostu...
Chleba, jakieś emeraldy.
No tak, no bo to po prostu stwierdziłem, że to będzie ładnie wyglądać designowo, nie? No kurde, o co wam chodzi? Ty? No normalnie, kurde, sobie tak na luzaku strzeliłem taką.
Mhm.
Dobra, ostatnia budowla, bo mnie zaczyna się denerwować. Dobra, ostatnia, bo mi nie wierzycie, kurde, dobra. Na swoją połówkę, budujemy jakiś posąg, budujemy posąg, czego chcecie? Może to być wasz posąg, może to być posąg jakiejś postaci, czegokolwiek, budujemy posąg, ale teraz sto procent legit, nie?
Dobra.
Bo mnie zaczynacie denerwować, kurde, muszę z wami wygrać.
Okej.
Buduję legitny posąg i, i, i mnie to, kurde, już naprawdę, bo, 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 bo tak nie może być, nie? O, bo tak, bo tak, kurde, to nie może wyglądać, nie? Że wy mi będziecie zarzucać, kurde, jakieś kłamstwa, a ja później się z tego muszę tłumaczyć. Kurde.
Ale mnie zlagowało, ty. O.
<laughs> Widzowie mnie też.
Chłopie, ale by było.
Ej, widzowie mnie też, ale mnie ścięło. <laughs> Ale mnie... <laughs> O kurde! O ja! O ja, ale co, ale są lagi, no sorry, to jakieś lagi, kurde, nie opłaciłem chyba serwa, sorry. Kurde, ale lagi. Też tak macie takie lagi.
No jak laguje.
Sorry, nie? Takie lagi, ja cię sunę. Ale laguję, no ej, teraz mnie tak ścięło, nie?
Ej, no Dawid!
Mnie też.
Sorry, no ale <laughs> lagi, lagi mam.
Co ja tam buduję, że tak mnie ścina?
<laughs> Lagi mam. Lagi. Ja nie wiem czemu, nie? Ej, coś naprawdę mi z mega zlagowało, nie? Naprawdę mi mega, mega, mega podlagowała teraz gierka, ale sorry, ja nie chciałem, ja tego nie robię specjalnie, żeby wam przeszkodzić, nie? Po prostu, po prostu mi się coś zbugowało, nie?
Nie wiem, dlaczego tak się stało. Naprawdę, sorry, nie chciałem tego zrobić. No ja w sumie jestem gotowy.
A ja nie, nawet tutaj nie patrz.
No dobra, nie patrzę, no, ja sobie tylko tak na luzaku. Postawiłem taką szybką budowlę, nie, nie starałem się jakoś bardzo. <laughs>
Ha, aż nas ścięło.
O kur...
Co cię tak bawi?
Nic, nic, serio nic, nie, po prostu co tak, kurde, taką luźną budowlę co postawiłem, nie? W sensie wiecie, no tak na szybko, kurde, nawet się jakoś nie starałem. Ej, a wy budujecie razem swoją budowlę, czy osobno?
No nie, bo Weronika nie chce ze mną budować.
Nie, nie możesz pa spojrzeć.
No nie patrzę, nie patrzę, no po prostu czekam, no. Ja nie mogę, w ogóle o co wam chodzi, ty? Ja po prostu się nudzę, bo już trochę skończyłem, no.
To będzie strasznie nieszablonowa budowla.
<laughs> Co to jest?
Ale nie patrzcie tu na razie, że ja ci pozwoliłem się patrzeć na moją budowlę.
Człowieku, coś ty tu zbudował, ty musiałeś dobudować jeszcze to te, bo tu by się tam nie zmieściło.
Okej.
Dobra, no, dobra, Weronika, jak oceniasz moją budowlę?
Co tu się stało?
<laughs>
Wyłączaj tą potkę na niewidzialność i chodź tu nas.
Nie no, jestem z wami, jestem za wami, patrzcie, na waszej połowie jestem, no to co tak, na luzie...
Dobra, oceń mój, bo mój jest strasznie dobry moim zdaniem.
Ale, kurde, no ale no... <laughs> No ej, ładnie, no taki golem, no spoko, no. Jako statuetka spoko, ale on się może przesunąć. A nie, nie może się przesunąć, jak to, jak ty to zrobiłeś, że on się nie może spaść z tego, lol.
E!
Jak to zrobiłeś, że on nie może z tego spać? A nie, może, lol.
No Dawid, popsułeś!
No dobra, sorry, no, o, ty Szymon widzę też elegancko poleciałeś, ale dobra, a jak oceniacie, a jak oceniacie moją budowlę, ty git czy nie git?
Nie, bo bo ja jestem tak wysoko, że tej głowy creepera tam nie widzę, co ja tam postawiłem, nie?
<laughs> No ja stwierdziłem, że tak na luzaku taki budynek postawię szybko na creative, wiecie, mam zdolności, nie? No mi się podoba, nie?
No, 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 tak, tak, tak.
Dobra, załóżmy, że dzisiaj wygraliście, bo ja po prostu nie wiem, ja miałem dobrą wenę, ale nie wszystkie budowle wyszły jak ja chciałem, chodźcie do mnie, pożegnamy się razem z widzami. Ale no, widzowie, tak to właśnie wyglądało, dzisiaj subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, to będzie więcej takich odcinków. Do zobaczenia!